Stefek burczy mucha. O większego trudnozucha, jak był Stefek burczy mucha. Eee, ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew! <noise> Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się w podróży i znam tego jego mości. Co zły tylko kiedy pości. Szakal, pilk. Straszna nowina. To jest... Tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz za ocean jadę. I nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę. He, wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch. Na trąbi swe pochwały, aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys ty, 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 ty to, Tygrys! krzyczy. Tygrys, ojciec się zapyta, le, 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 lew może, miał kopyta, strasne, trzy czy, y, czy cz, cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Yy, gdzie to było? Y, y, tam na sianie, y, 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 właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.